Julian Sterling zarządzał swoim imperium zza biurka z polerowanego mahoniu, wznoszącego się 50 pięter nad tętniącym życiem miastem. Świat był dla niego zbiorem danych, rynków do zdobycia i transakcji do zamknięcia. Ludzie byli zasobami, a emocje zbędnym balastem, na który nie było miejsca w arkuszach kalkulacyjnych jego życia. Jego garnitury były skrojone na miarę, jego uścisk dłoni stanowczy, a jego serce zamknięte na cztery spusty. Posiadał wszystko, co można było kupić za pieniądze i wierzył, że nie ma problemu, którego nie dałoby się rozwiązać odpowiednio grubym plikiem banknotów. Ta filozofia sprawdzała się w każdej dziedzinie jego życia, z wyjątkiem jednej, cichej i bladej, która mieszkała w sterylnym pokoju na końcu marmurowego korytarza jego rezydencji. Jego córka, Amelia, była jego najcenniejszą inwestycją i jednocześnie największą porażką. Urodziła się z rzadką, wrodzoną wadą serca, która sprawiała, że każdy oddech był walką, a każdy dzień niepewnością. Julian rzucił na jej chorobę miliony. Sprowadzał najlepszych specjalistów z całego świata, finansował całe skrzydła badawcze w szpitalach, kupował najnowocześniejszy sprzęt, który zamienił pokój dziewczynki w prywatny oddział intensywnej terapii. Robił wszystko, co dyktował mu jego analityczny umysł. Wszystko, oprócz jednej rzeczy, bycia przy niej. Jego wizyty były krótkie i formalne. Stawał w drzwiach jej pokoju, patrząc na drobną postać zaplątaną w przewody i rurki, na bladą twarz i wielkie, smutne oczy, które śledziły go z niemym wyrzutem. Czuł wtedy ukłucie czegoś nieprzyjemnego, czegoś, co identyfikował jako poczucie winy, ale natychmiast zagłuszał je kolejnym przelewem, kolejnym telefonem do szwajcarskiej kliniki. Wierzył, że zapewnia jej najlepszą możliwą opiekę. Zatrudniał sztab pielęgniarek, które pracowały na zmiany, dbając o każdy medyczny aspekt jej istnienia z chłodnym profesjonalizmem. Były wydajne, precyzyjne i drogie, dokładnie takie, jakich oczekiwał. Ale w ich dotyku nie było ciepła, a w ich głosach czułości. Były częścią aparatury podtrzymującej życie, a nie częścią życia. Pewnego deszczowego popołudnia, gdy Julian właśnie finalizował przejęcie konkurencyjnej firmy, zadzwonił telefon. To był dr Alistair Finch, światowej sławy kardiolog, którego Julian ściągnął z Londynu za astronomiczną kwotę. Głos lekarza był pozbawiony zwyczajowej, opłaconej pewności siebie. Był cichy i ostateczny. Zrobiliśmy wszystko, co w ludzkiej mocy, panie Sterling. Medycyna konwencjonalna jest bezradna. Jej serce jest zbyt słabe. Przeszczep w jej stanie jest niemożliwy. Przykro mi. Zostały jej może 3 miesiące. Proszę spędzić z nią ten czas. Słowa te uderzyły w Juliana z siłą, której nie znał. 3 miesiące. To był termin ostateczny i niepodlegający negocjacjom.
Po raz pierwszy w życiu stanął twarzą w twarz z problemem, którego nie mógł wykupić, z wrogiem, którego nie mógł pokonać. Świat liczb i zysków stracił nagle sens. Patrzył przez panoramiczne okno na miasto, które leżało u jego stóp, i czuł się całkowicie bezsilny. Furia, która nim wstrząsnęła, była tylko maską dla przerażenia. Rzucił telefonem o ścianę, a kryształowe szkło roztrzaskało się na setki kawałków, podobnie jak jego iluzja kontroli. Wrócił do domu, do pałacu ciszy i sterylności. Minął pielęgniarkę, która zdawała mu suchy raport o parametrach życiowych Amelii, i wszedł do jej pokoju. Dziewczynka spała, jej oddech był płytki i świszczący. Jej mała rączka leżała bezwładnie na białej pościeli. Julian po raz pierwszy od niepamiętnych czasów usiadł przy jej łóżku. Patrzył na jej twarz, na długie rzęsy rzucające cień na policzki i próbował przypomnieć sobie, kiedy ostatni raz naprawdę ją przytulił. Kiedy słyszał jej śmiech. Wspomnienia były odległe i zamglone, przykryte warstwami spotkań biznesowych i podróży służbowych. Desperacja pchnęła go do działania w sposób, który był mu obcy, impulsywny i nielogiczny. Skoro najlepsi lekarze zawiedli, może potrzebował czegoś innego. Zwolnił cały zespół medyczny, ku ich zdumieniu i oburzeniu. Kazał swojemu asystentowi znaleźć kogoś innego. Nie pielęgniarkę, nie specjalistę. Kogoś, kto po prostu będzie z nią. Kogoś, kto wniesie do tego sterylnego pokoju odrobinę życia, zanim ono ostatecznie zgaśnie. Asystent, zakłopotany tym nietypowym poleceniem, znalazł w końcu kandydatkę przez małą agencję, która specjalizowała się w opiece paliatywnej i towarzyszeniu. Jej nazwisko brzmiało Anna Kowalska. Jej referencje były skromne, ale opinie mówiły o niezwykłej empatii i cieple. Anna przybyła następnego dnia. Była kobietą w średnim wieku, o łagodnych oczach i spracowanych dłoniach. Nie nosiła uniformu, tylko prostą, wygodną sukienkę. Nie była onieśmielona bogactwem rezydencji. Jej spojrzenie było spokojne i skupione. Kiedy Julian prowadził ją do pokoju Amelii, nie zadawała pytań o sprzęt medyczny ani o harmonogram leków. Zamiast tego zapytała cicho, co ona lubi najbardziej? Julian za nie mówił. Nikt nigdy go o to nie pytał. Nie wiedział. Uświadomił sobie z przerażeniem, że nie ma pojęcia, co lubi jego własna córka. Anna weszła do pokoju i nie podeszła do monitorów. Usiadła na krześle przy łóżku i delikatnie ujęła dłoń Amelii. Dziewczynka otworzyła oczy. Były w nich strach i rezygnacja. Anna uśmiechnęła się łagodnie. Cześć, Emilio. Jestem Anna. Przeczytamy dziś razem bajkę?
Zaczęła czytać cichym, melodyjnym głosem. Julian stał w drzwiach, czując się jak intruz we własnym domu. Coś w tej prostej scenie poruszyło w nim dawno zapomnianą strunę. W ciągu następnych tygodni dom zaczął się zmieniać. Z pokoju Amelii nie dobiegały już tylko pikania maszyn, ale także cichy śmiech. Anna przynosiła ze sobą zapach świeżych kwiatów i domowego ciasta. Opowiadała Amelii historię o magicznych lasach i gadających zwierzętach. Przyniosła kredki i papier, i chociaż rączki dziewczynki były słabe, pomagała jej rysować kolorowe słońca i niezdarne motyle. Julian zaczął wracać do domu wcześniej. Zamiast iść do swojego gabinetu, zatrzymywał się pod drzwiami pokoju córki i słuchał. Słuchał głosu Anny, splatającego opowieści, i cichego, słabego głosu Amelii, która po raz pierwszy od miesięcy zaczęła odpowiadać. Pewnego wieczoru zebrał się na odwagę i wszedł do środka. Anna i Amelia malowały akwarelami. Na kartce papieru powstawał obrazek przedstawiający małego ptaszka ze złamanym skrzydłem, siedzącego w gnieździe. Amelia spojrzała na niego swoimi wielkimi oczami. Tato, czy ptaszek poleci jeszcze kiedyś? Julian otworzył usta, by dać logiczną, beznadziejną odpowiedź, ale spojrzał na Annę. Jej oczy mówiły mu, żeby spróbował inaczej. Przysiadł na skraju łóżka, czując się niezgrabnie. Oczywiście, że poleci. Czasami skrzydełka muszą po prostu odpocząć, żeby stały się silniejsze. Amelia uśmiechnęła się delikatnie. To był pierwszy uśmiech skierowany bezpośrednio do niego od bardzo, bardzo dawna. Zaczął spędzać z nimi coraz więcej czasu. Anna w subtelny sposób wciągała go w ich mały świat. Prosiła, żeby dokończył czytać rozdział, kiedy ona musiała przygotować lekarstwa. Sugerowała, żeby opowiedział Amelii o miejscach, które odwiedził. Julian, na początku niechętnie, zaczął opowiadać. Mówił o ośnieżonych szczytach Alp, o błękitnych wodach Karaibów, o wielkich, starożytnych miastach. Amelia słuchała z otwartymi ustami, a w jej oczach pojawiał się błysk ciekawości. Choroba wciąż tam była, cień wciąż wisiał nad nimi, ale w tym pokoju, dzięki Annie, na krótkie chwile pojawiało się światło. Julian odkrywał swoją córkę na nowo, a właściwie po raz pierwszy. Dowiedział się, że jej ulubionym kolorem jest żółty, bo przypomina jej słońce, którego tak rzadko doświadczała. Dowiedział się, że marzy o tym, by poczuć pod stopami trawę i zobaczyć prawdziwego motyla, a nie tylko tego z książki. Te proste pragnienia uderzyły go mocniej niż jakiekolwiek dane giełdowe. Były tak małe, a jednocześnie tak niemożliwe do spełnienia. Jego miliardy były bezwartościowe w obliczu marzenia o dotknięciu trawy. Mijały tygodnie. Termin wyznaczony przez lekarza zbliżał się nieubłaganie. Stan Amelii pogarszał się. Była coraz słabsza, a dni, kiedy miała siłę malować czy słuchać opowieści, stawały się rzadsze. Julian czuł, jak czas przecieka mu przez palce. Każda chwila była cenna i bolesna zarazem.
Przestał chodzić do biura. Całe swoje imperium oddał w ręce zarządu. Jego jedynym priorytetem stał się mały, gasnący płomyk w pokoju na końcu korytarza. Pewnej nocy Amelia miała ciężki kryzys. Jej oddech stał się płytki, a monitory zaczęły wyć przeraźliwie. Julian wpadł do jej pokoju, a za nim Anna. Wezwali karetkę, choć wiedzieli, że to na nic. W szpitalu lekarze tylko bezradnie rozłożyli ręce. To już koniec. Proszę się pożegnać. Julian stał nad łóżkiem córki, a jego serce pękało z rozpaczy i bezsilności. Trzymał jej zimną rączkę i płakał, po raz pierwszy od śmierci własnej matki, gdy był jeszcze chłopcem. Płakał nad straconym czasem, nad niewypowiedzianymi słowami, nad miłością, której nie potrafił okazać. Anna stała obok niego, cicha i spokojna. Położyła mu dłoń na ramieniu. Kiedy lekarze wyszli, by dać im prywatność, odwróciła się do niego. Jej twarz była poważna, ale w oczach płonął dziwny, zdeterminowany ogień. Jest jedna szansa, powiedziała cicho, ale dobitnie. Julian spojrzał na nią przez łzy, nie rozumiejąc. Lekarze powiedzieli, zaczął, ale mu przerwała. Lekarze mówią o medycynie konwencjonalnej. Ale ja nie jestem tylko opiekunką, panie Sterling. Zanim zmieniłam zawód, przez 15 lat byłam pielęgniarką na oddziale kardiochirurgii dziecięcej. Widziałam rzeczy, które lekarze nazywali cudami. Julian patrzył na nią, zszokowany. Nigdy nie pytał jej o przeszłość. Była dla niego po prostu Anną, służącą, opiekunką. Co chcesz przez to powiedzieć? Wyszeptał. Słyszałam o eksperymentalnej procedurze. Nazywa się to transplantacją domino. Jest niewiarygodnie ryzykowna, prawie nikt jej nie wykonuje. Polega na tym, że pacjent z inną, mniej groźną chorobą, na przykład płuc, otrzymuje przeszczep serca i płuc razem. A jego zdrowe, choć nie pasujące do jego ciała serce, jest natychmiast przeszczepiane drugiemu pacjentowi. Szanse są minimalne. Znalezienie dwóch pasujących pacjentów i dawcy w tym samym czasie, w tym samym miejscu, to graniczy z niemożliwością. Dlatego nikt panu o tym nie powiedział. Julian wpatrywał się w nią, a w jego sercu zaświtała iskierka nadziei, tak słaba, że bał się oddychać. Ale skąd wziąć pacjentów? Dawcę? I wtedy Anna zrobiła coś, co wstrząsnęło Julianem do głębi, co przewróciło jego świat do góry nogami i na zawsze zmieniło jego postrzeganie wartości i poświęcenia. Spojrzała mu prosto w oczy, a w jej głosie nie było cienia wahania. Dawca to największy problem. Ale pacjentów jest dwoje. Amelia potrzebuje serca. A ja? Ja od lat jestem na liście oczekujących na przeszczep płuc. Mam zwłóknienie. Lekarze dają mi rok, może dwa. Ale moje serce jest idealnie zdrowe.
Julianowi odebrało mowę. Patrzył na tę skromną kobietę, która przez ostatnie tygodnie wniosła do jego domu więcej ciepła niż ktokolwiek inny, i nie mógł pojąć ogromu tego, co właśnie zaproponowała. Chciała oddać swoje życie, swoją szansę na przetrwanie, by jego córka mogła żyć. Chciała stać się częścią medycznego cudu, mostem między życiem a śmiercią. Anno, ty nie możesz, wykrztusił, ale ona położyła palec na jego ustach. Moja przyszłość i tak jest niepewna. Pańska córka nie ma jej wcale. Przez ostatnie tygodnie pokochałam ją jak własne dziecko. Widziałam w niej życie, które chce rozkwitnąć. Jeśli istnieje choćby najmniejsza szansa, że moje serce może bić dalej w jej piersi, że ona będzie mogła biegać po trawie i gonić motyle, to moje życie będzie miało sens, jakiego nigdy nie miało. Proszę tylko o jedno. Niech pan będzie dla niej ojcem, na jakiego zasługuje. Niech pan jej da miłość, której ja nie zdążę jej dać. Łzy płynęły po policzkach Juliana swobodnie. To nie były już łzy rozpaczy, ale łzy wstydu, podziwu i druzgocącej wdzięczności. W jednej chwili zrozumiał, jak bardzo był ślepy. Mierzył wartość ludzi ich stanem konta, a tymczasem największy skarb, największe poświęcenie przyszło od kobiety, której płacił skromną pensję. Jej propozycja nie była transakcją. To był akt czystej, bezwarunkowej miłości. Zaczęła się walka z czasem. Julian użył wszystkich swoich wpływów i pieniędzy, ale tym razem nie po to, by kupić rozwiązanie, ale by utorować drogę dla cudu. Znalazł zespół chirurgów w Zurychu, który zgodził się podjąć ryzyko. Przekonał komisje etyczne, poruszył niebo i ziemię. W ciągu kilku dni zorganizowano transport medyczny. W tym czasie Anna i Amelia leżały w sąsiednich salach. Julian nie opuszczał ich ani na krok. Siedział między ich łóżkami, trzymając obie za ręce. Opowiadał im historie, te same, które opowiadała im Anna, ale teraz dodawał własne zakończenia, pełne nadziei i obietnic przyszłości. Dzień operacji był najdłuższym dniem w jego życiu. Kiedy zabierano Annę na salę operacyjną, uśmiechnęła się do niego blado. Dbaj o naszą dziewczynkę, wyszeptała. Julian mógł tylko skinąć głową, bo gardło miał ściśnięte z emocji. Potem zabrano Amelię. Czekał na korytarzu, który wydawał się nie mieć końca. Godziny mijały jak wieczność. Nie myślał o akcjach, o rynkach, o zyskach. Myślał tylko o dwóch sercach, jednym, które miało przestać bić, by drugie mogło zacząć na nowo. Po 12 godzinach na korytarzu pojawił się główny chirurg. Był wyczerpany, ale na jego twarzy malował się wyraz zdumienia i szacunku. Zdjął maseczkę i spojrzał na Juliana.
Operacja Amelii się udała. Serce podjęło pracę. Jest silne. To prawdziwy cud. Julian poczuł, jak uginają się pod nim kolana. A Anna? Zapytał drżącym głosem. Chirurg westchnął. Znaleźliśmy dawcę płuc w ostatniej chwili. Mieliśmy niewiarygodne szczęście. Obie są w stanie krytycznym, ale stabilnym. Obie walczą. Ta kobieta ma niesamowitą wolę życia. Następne tygodnie były powolnym powrotem do życia. Julian nie ruszał się ze szpitala. Spał na niewygodnym krześle, jadł szpitalne jedzenie i czuwał. Najpierw obudziła się Amelia. Kiedy otworzyła oczy i zobaczyła go przy swoim łóżku, uśmiechnęła się słabo i wyszeptała: tato. To proste słowo było dla niego najpiękniejszą muzyką. Kilka dni później wybudzono Annę. Była słaba, ale kiedy Julian powiedział jej, że serce Amelii bije mocno i miarowo, po jej policzku spłynęła łza szczęścia. Rekonwalescencja była długa, ale pełna małych zwycięstw. Pierwszy samodzielny oddech Amelii. Pierwszy krok Anny. Pierwszy raz, kiedy Amelia mogła wyjść na szpitalny trawnik. Julian niósł ją na rękach. Kiedy postawił ją na ziemi, dziewczynka zachichotała, czując łaskotanie trawy pod bosymi stopami. Właśnie wtedy przeleciał obok nich żółty motyl. Amelia pisnęła z zachwytu i próbowała go gonić swoimi niepewnymi kroczkami. Julian stał obok Anny, która poruszała się z pomocą balkonika, i oboje patrzyli na ten obrazek, a łzy napływały im do oczu. Po powrocie do domu nic już nie było takie samo. Rezydencja przestała być zimnym muzeum. Julian kazał usunąć większość drogich, niewygodnych mebli, a w ich miejsce wstawił miękkie sofy i kolorowe dywany. Ściany zapełniły się rysunkami Amelii. Dom wypełnił się śmiechem i zapachem pieczonego chleba, który Anna uwielbiała robić. Anna nie była już służącą. Była częścią rodziny. Była dla Amelii drugą matką, a dla Juliana najbliższą przyjaciółką i moralnym kompasem. Minęły 2 lata. Pewnego słonecznego popołudnia Julian siedział na tarasie, obserwując, jak zdrowa, pełna energii Amelia biega po ogrodzie z psem, którego jej podarował. Anna, która odzyskała już pełnię sił, sadziła w ogródku ulubione żółte kwiaty Amelii. Podeszła do niego i usiadła obok. Patrzyli w milczeniu na bawiące się dziecko. Blizna na piersi dziewczynki, widoczna spod letniej sukienki, była jedynym przypomnieniem o koszmarze, który przeżyli. Dziękuję, powiedział cicho Julian, odwracając się do Anny. To słowo wydawało się tak małe i nieadekwatne do długu, jaki u niej miał. Anna uśmiechnęła się ciepło.
Nie dziękuj mi. Dziękuj sercu, które wiedziało, gdzie jest jego prawdziwy dom. Julian spojrzał na swoją roześmianą córkę, a potem na kobietę, która nauczyła go, czym jest prawdziwe bogactwo. Zrozumiał, że jego największa transakcja w życiu nie została zawarta w sali konferencyjnej, ale na szpitalnym korytarzu. Nie przyniosła mu zysków finansowych, ale coś nieskończenie cenniejszego: odkupienie, miłość i rodzinę. Odkrył, że najsilniejsze serce to nie to, które jest zdrowe fizycznie, ale to, które potrafi kochać bezwarunkowo. I to serce, które biło teraz w piersi jego córki, uratowało nie tylko ją. Uratowało również jego.